Dzień dobry, przed nami niebiesko dzisiaj na stole, ponieważ, czekajcie, tutaj będzie logo widoczne, Dremel, tak jest, niebieski Dremel, czyli sprzęty z grupy Bosch. Używam od lat. Jak widzicie, tutaj trochę tego się zgromadziło, a to nie wszystko. Mam jeszcze Dremela tutaj przewodowego. Chodź tutaj, maluchu. To jest model czterdzieści dwa zero zero. Tutaj mam trzy, przepraszam, dwa bezprzewodowe i postanowiłem, że kurde, po prostu tego się robi za dużo. W wielu miejscach miałem a to statyw, a to jakieś akcesoria i stwierdziłem, że czas najwyższy się zabrać za to i zrobić po prostu w tym wszystkim porządek. Jeszcze Wam powiem ciekawostkę. Dzisiaj był u mnie znajomy, pozdrawiam Jacek, i tak patrzy na ten stół, mówi: ja nie mogę. On chyba najbardziej zwrócił uwagę właśnie na ten statyw, że ja myślałem, że Dremel to tylko te wrzeciona szybkoobrotowe. I myślę, że tak właśnie myśli większość osób, że najbardziej marka Dremel jest kojarzona właśnie z tego typu sprzętem. Tego albo tego. To jest osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt. A właśnie chodzi o to, że tych sprzętów jest całkiem dużo i są przeróżne. Więc co tutaj mam? No mam właśnie statyw, tutaj stopa typowo frezarska. Mam też coś, co bardzo chciałem mieć, czyli hmm, szlifierkę, można powiedzieć, czy polerkę. Bardzo mała e, wersja. Mam tutaj, co tutaj mamy w takim razie? No mam oczywiście właśnie ten statyw, bardzo fajny, do wiercenia. Mam stopę typowo frezarską, kiedy Dremel pracuje w materiale. Mam też bardzo uniwersalne imadło. Tutaj w ogóle nie musimy instalować szlifierki, czy polerki, czy jakiegoś sprzętu Dremela. Możemy to używać zupełnie do wszystkich celów majsterkowych. Mam też bardzo fajną hmm, polerkę, szlifierkę, ale ja to wy- wykorzystuję właśnie jako polerka, czyli Dremel Versa. Świetny sprzęt, to też może kiedyś Wam jeszcze pokażę. Co? No mam te właśnie wrzeciona szybkoobrotowe, tutaj są akcesoria właśnie do tego, tutaj również akcesoria. Tutaj mam również sprzęty gazowe, czyli to jest typowy palnik. Mam też lutownicę gazową. Bardzo fajna lutownica, która po prostu jest przenośna.
To już co tutaj mamy? Dremel Engraver, czyli do grawerowania. To jest takie jakby mikrożądło. Ale mam jeszcze coś ciekawego, to może od razu otworzymy. Tadadam, tadadam. Ostatni nabytek, który do mnie dotarł, czyli Dremel Fortiflex. I myślę, że to będzie zajmowało dość sporo miejsca. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy przewód giętki i tutaj mamy rękojeść tego naszego wrzeciona. No i to już jest taki sprzęt do długiej pracy, wygodnej. Można się poczuć trochę jak u dentysty, którego ja nie za bardzo lubię, ale żeby pracować optymalnie tym, to jest tutaj w komplecie również przycisk nożny, pedał do dodawania gazu czy do zmiany prędkości obrotowej. A same wrzeciono wygląda tak. To wieszamy sobie gdzieś tam nad głową. Całkiem ciężkie to jest, powiem szczerze. Całość wykonana tutaj jest tworzywo, ale to jest metal, aluminium, z tego co widzę. I to jest do takiej pracy długiej, bym powiedział, gdzie długo pracujemy, długo frezujemy coś, grawerujemy, to wtedy będziemy pracować tym. To jeszcze odłożę na bok. I jeszcze coś Wam pokażę, bo mi się przypomniało, że tutaj coś jeszcze mam. Słuchajcie, jak zawsze to nie jest reżyserowane. Ja tutaj naprawdę nie mam zamiaru udawać jakiejś telewizji. Zobaczcie, jakie to jest zakurzone. I co tu mamy? W tego typu sprzętach, w tego typu walizkach były właśnie wrzeciona te szybko, szybko obrotowe. I tutaj mamy ładowarkę, instrukcje i tak dalej. Jest taki jeszcze uchwyt do taki, taki pomocniczy, ale mamy tutaj również, nie pamiętam jak to było, czy musiało być to zamknięte, czy, czy otwarte? O, otwarte. I kolejne akcesoria. Więc mojej głowy kłopot teraz polega na tym, że chciałbym to wcisnąć do... Wydaje mi się, że do jednej szuflady się nie, nie zmieści, bo te rzeczy są za duże, żeby udało się to dać do szuflady takiej niskiej. Więc prawdopodobnie zrobimy to na dwie szuflady. Czyli część pójdzie tych dużych rzeczy na dół, a te drobnice pójdą tutaj wyżej. Jak to ułożyć? Nie mam zielonego pojęcia, bo te szufladki to też były, słuchajcie, fajny, fajny kiedyś taki, nie wiem czy to jest jeszcze produkowane, nie mam zielonego pojęcia, jak to się roz, e, ściągało, bo każda szufladka była osobno.
Pełne akcesoriów i można było to łączyć razem. Zastanawiam się, czy to jeszcze było zawieszane, ale chyba nie. Czyli to tylko stało w, te, w, tak, w takiej pozycji jak teraz. Więc na razie wiecie, jaki mam pomysł, a zobaczymy, jak wyjdzie z realizacją, bo na razie naprawdę nie wiem, jak to, jak to ogarnąć. Coś wymyślę, a wy zobaczycie, co też z tego wyszło. Ruszam w takim razie z pracą.
Few moments later.
To co? Ciekawi, jak wyszło? Muszę przyznać, że troszeczkę czasu tu spędziłem, bo to naprawdę nie jest proste, jak to wszystko zorganizować. Tada! Logo, logo. Udało mi się odkleić od e, tych opakowań. No i dobra, lecimy w takim razie od początku. Gazowe, gazowe, akcesoria, akcesoria ścierne, tutaj grawer i polerka. I tutaj jest jeden bezprzewodowy dremel. Drugi tak naprawdę zawsze mam koło, e, koło dużego imadła. Tam docinam jakieś metalowe rzeczy. I tutaj myślę, że to jest jak najbardziej w porządku. Cyk. No ale są jeszcze te akcesoria duże. Więc tutaj musiałem poświęcić na to dużą szufladę. I teraz tak, mamy tutaj ten statyw. Mamy jeszcze takie inne dziwne imadła, które bardzo często stosuję. Przykładowo, to jest akurat z przyssawką, ale jest głowica kulowa, są szczęki. To imadło również działa na tej samej zasadzie, czyli mamy głowicę kulową. Możemy to naprawdę obracać jak się chce. I tutaj również jest, co ciekawe, mamy duży zasięg tych szczęk. O, gumeczka wypadła, poszedłem za daleko. Hono tu. I mamy tutaj prawie dwadzieścia centymetrów, więc to jest spory zasięg jak na takie imadło. Co dalej? Czekajcie. Mam tutaj tego Fortiflexa, czyli ten sprzęt najbardziej zaawansowany do prac długich. Ale mam tutaj jeszcze te opakowania, z którymi nie za bardzo wiedziałem, co zrobić. No i tutaj myślę, że czas na zadanie dla Was. Proszę, o, coś leci. Podzielcie się waszymi rozwiązaniami, jak trzymacie tą największą drobnicę, tak? Czyli te akcesoria typu E, typu, co tutaj mamy na przykład? E, te krążki do cięcia metalu, czy pady z filcem i tak dalej, bo naprawdę po jakimś czasie to, tego zaczyna się zbierać. E, można dokupować oczywiście to wszystko indywidualnie, więc jeśli ktoś pracuje bardziej, nie wiem, w metalu, czy w skórze, czy w kamieniu i tak dalej, to macie na pewno jakoś to zorganizowane i ja myślę, że jeszcze troszeczkę to jakoś przebuduję. Czyli mamy tutaj raz, dwa, trzy opakowania. Tutaj mamy jeszcze takie małe i chciałbym to na pewno jeszcze jakoś usystematyzować. No i tamte cztery opakowania, te plastikowe. Więc yy, może jeszcze coś z tej szuflady wyleci tu na dół, a z tej pójdzie tutaj, gdzie może e, zrobimy to jakoś, żeby łatwiej się po prostu było do tego dostać. Ale tak czy inaczej, to co jest teraz, to już jest mistrzostwo świata do tego, co było wcześniej. Miałem to w kilku miejscach i zdecydowanie to było nieergonomiczne. Ja jeszcze wiedziałem, ale jak ktoś inny chciał coś tutaj znaleźć, to już absolutnie nie było takiej szansy. Tyle na dzisiaj. Myślę, że robota zrobiona, parę godzin poświęconych, ale nie poszło to w las. Czekam na Wasze informacje, jak Wy macie zorganizowane akcesoria właśnie z Dremela, czy do Dremela. I, i to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Na razie, cześć.